Ja nie wiem, czy to od tego, jaki mamy temat dzisiejszego live'a, czyli ulga na dziecko i ulga dla rodzin cztery plus, ale zaczęliśmy z Piotrem wspominać lata młodzieńcze i już zeszliśmy na tak głębokie terytoria, jak wspominanie jakichś lekarstw dla dzieci, Vibovit, jakieś inne cukierki, ale może to i dobrze, bo nas to dobrze wprowadziło w, w, w ten temat i, i o tym dzisiaj chcemy porozmawiać, no bo przecież zbliża się termin rozliczenia P I T u za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a jeśli mowa o rozliczeniu P I T u, no to jakże może nie być mowy o różnych ulgach, które przysługują nam, choć nie wszystkim, bo akurat ta ulga, o której dzisiaj będziemy mówić, jedna będzie dotyczyła wyłącznie tych, którzy byli na skali za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a druga będzie dotyczyła wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadzili działalność gospodarczą na przykład w ubiegłym roku, więc to, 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 to sobie rozbijemy. I, i też zauważyłem, Piotr, jak tak sobie jeszcze wertowałem stare nasze materiały, to zauważyłem, że ulgi możemy też podzielić na dwa rodzaje. Ulgi rozliczane, odliczane od podatku i ulgi odliczane od dochodu. Więc zacznijmy może od tej ulgi odliczanej od podatku. Ulga na dziecko, bo ona jest odliczana od podatku. Taka ulga, która jest odliczana od podatku, to taka lepsza ulga, bo lepiej obniżać już podatek wyliczony, niż pomniejszać dochód, dopiero od którego wyliczony jest podatek. Więc jak działa ulga na dziecko i jak z niej skorzystać? Powiedz nam.
Zdecydowanie lepiej pomniejszać sobie już podatek o wartość, a nie podstawą opodatkowania, bo jak podstawą opodatkowania pomniejszymy, no to potem dopiero z tego pomniejszany jest podatek procentowo, tak jak na skali podatkowej to oczywiście dwanaście, dwanaście procent. A ja powiem nawet więcej, bo w przypadku ulgi na dziecko możemy również pomniejszyć nasze składki na ubezpieczenia społeczne czy też zdrowotne, ale po kolei. Z ulgi na dziecko możemy skorzystać, gdy wychowywaliśmy dzieci do osiemnastego roku życia lub pomiędzy osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia, jeżeli te dzieci uczyły się. No i oczywiście nasze dziecko nie mogło też zarabiać i tutaj za rok dwa tysiące dwudziesty drugi ten limit znacznie wzrósł. Dochody naszego dziecka nie mogą przekroczyć szesnastu tysięcy sześćdziesiąt jeden złotych i czterdzieści osiem groszy, a wcześniej było to kwota trzy tysiące osiemdziesiąt dziewięć, czyli ta wartość znacznie wzrosła, gdy nasze pociechy, na przykład mamy studenta, który w wakacje e, chociażby gdzieś w jakichś kurortach nadmorskich, tak, chciał dorobić sobie e, i, i w konsekwencji, no dzisiaj nawet na pensji minimalnej, tak, no to szybko by przekroczył to wynagrodzenie te letnie takie do, dorabianie sobie.
Czy, czyli, ulg, czyli dziecko jest rozumiane do jakiego wieku?
Do dwudziestego piątego roku życia, jeżeli się uczy, ale do osiemnastego roku życia, nawet jeżeli się nie będzie uczył, tak, albo jeżeli będziemy mówili o dzieciach bez wieku, gdy pobierają rentę socjalną,
To dla niektórych jest kontrowersyjne, że dziecko dwudziestocztero-pięcioletnie, które chodzi na studia, jest uważane za dziecko i możemy, i możemy
rodzinną, przepraszam.
wtedy użyć właśnie ulgi na dziecko. A sama ulga wynosi ile? Tam w perspektywie, wiesz, w zależności od, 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 od liczby dzieci.
Co istotne, nie jest limitowana w zakresie takim, że jeżeli nawet mamy i pięcio, pięcioro dzieci czy, czy większą liczbę, to nie, jakby nie podlega limitowaniu.
No, jest rodzina, jest rodzina, która ma dwadzieścia jeden dzieci?
Na jedno dziecko to,
dwudziestojednodzietna rodzina.
no to w takim przypadku za pierwszą dwójkę ulga by przysługiwała w kwotach po tysiąc sto dwanaście i cztery grosze razy dwa, na trzecie dziecko byłaby to wartość dwa tysiące złotych i cztery grosze, a na pozostałą osiemnastkę, bo powiedziałeś dwadzieścia jeden, tak, no to na pozostałą osiemnastkę po dwa tysiące siedemset na każde, na każde dziecko.
Mhm.
Taka, taka ulga by przysługiwała. Oczywiście musimy pamiętać, żeby skorzystać z ulgi, to przede wszystkim po tej prawej stronie kolumny naszego P I T-u, który dostajemy na przykład P I T jedenaście, albo jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą, czyli zapłaciliśmy ten podatek, czyli mamy z czego odliczyć, albo od naszych składek na ubezpieczenie społeczne lub też składek na ubezpieczenie zdrowotne. Jeżeli nie mamy, no to niestety nie skorzystamy z, z tej ulgi, to znaczy skorzystamy do wartości tylko zapłaconego podatku w trakcie roku i składek ZUS.
I ta ulga, jak już powiedziałem na początku, dotyczy tych, którzy byli na zasadach ogólnych w tamtym roku, czyli tych, którzy pracowali na, na umowę o pracę, umowę o, o dzieło, umowę zlecenie, ale też przedsiębiorców na jednoosobowej działalności gospodarczej, którzy korzystali z zasad ogólnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy to dotyczy też tych, którzy zmieniają formę opodatkowania za dwa tysiące dwudziesty drugi rok na zasady ogólne za cały rok? To oni też mogą z tej ulgi skorzystać?
Zdecydowanie. Jeżeli zmienimy formę opodatkowania na rok dwa tysiące dwudziesty drugi na skalę podatkową, bo byliśmy na przykład na ryczałcie, to również skorzystamy z ulgi. Ale co istotne, bo o ile na przykład przy rozliczeniu wspólnym z małżonkiem wykluczone jest, jeżeli ktoś z nas prowadzi działalność na ryczałcie, a dodatkowo byłby zatrudniony na przykład na umowę o pracę, no to wspólnie nie można by było się rozliczyć. Ale jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą, tak jak ty na ryczałcie, a dodatkowo miałbyś jakąś umowę, umowę zlecenie, to z tej umowy zlecenia, z rozliczenia z umowy zlecenia, która jest opodatkowana na skali podatkowej, mógłbyś też skorzystać z ulgi na dziecko.
Mhm. I nie dotyczy to ta ulga, w ogóle możliwość korzystania z, chyba z tej ulgi, to poprawnie jeśli się mylę, tych, którzy zmienili formę opodatkowania na zasady ogólne w połowie roku.
Mm, tak, też, znaczy też można skorzystać, bo część roku będziesz rozliczał na skali podatkowej, czyli generalnie można powiedzieć, że z ulgi na dziecko można skorzystać, jeżeli masz P I T trzydzieści siedem lub trzydzieści sześć, czyli osiągnąłeś w jakiejś części swoje dochody opodatkowane skalą podatkową, tak?
Okej.
Czyli jeżeli w połowie roku byłeś na skali podatkowej, to też będziesz mógł z ulgi skorzystać.
Mhm.
Wspólne rozliczenie nie, tak? Ale ulga na dziecko jak najbardziej.
Dobra, to zanim przejdziemy do ulgi dla rodzin cztery plus, czyli dla rodzin, które posiadają czwórkę lub więcej dzieci, bo tam ta ulga wygląda troszeczkę inaczej, odliczana jest od przychodu i dotyczy wszystkich form opodatkowania dla działalności gospodarczej, dla jednoosobowej działalności gospodarczej, a nie tylko zasad ogólnych, ale właśnie zanim to, to pytania.
Czy do dochodu dziecka liczy się renta rodzinna, jak dziecko studiuje? Pyta pani Bogumiła.
Nie, renta rodzinna, renta rodzinna nie liczy się. I co jeszcze istotne, możemy dalej pójść, bo na przykład nasze dziecko może też wynajmować mieszkanie. Jeżeli mamy studenta, który na przykład, nie wiem, odziedziczył po dziadkach e, e, lokal mieszkalny, obecnie dalej mieszka z rodzicami i wynajmowałby ten student ten lokal mieszkalny osobom trzecim, to też te dochody się nie liczą. I co ważne, są opodatkowane ryczałtem, a gdyby prowadził działalność na gospodarczą na ryczałcie, no to w takim przypadku oczywiście nie można by było skorzystać, bo trzeba pamiętać, że dochody osiągane przez nasze dzieci na podatku liniowym czy też na ryczałcie wykluczają w ogóle skorzystanie. Nie ma tutaj limitu żadnego dochodu, ale ryczałt w postaci najmu prywatnego nie wpływa na ulgę na dziecko.
Super, dzięki też za rozwinięcie. Dzień dobry, działalność plus etat, taka sytuacja. Jedno dziecko, podatnik w związku nieformalnym, dochód przekroczył pięćdziesiąt sześć tysięcy, czyli bierzemy pod uwagę dochód jego partnerki, raptem dziesięć tysięcy, czyli razem nie przekroczyli sto dwanaście tysięcy. Czy dobrze rozumiemy tutaj?
Jeżeli, jeżeli, jeżeli to sytuacja wygląda tak. Limit, mamy dwa limity. pięćdziesiąt sześć tysięcy i sto dwanaście tysięcy. sto dwanaście tysięcy jest dla małżeństwa lub dla osób samotnie wychowujących dziecko. My tutaj mamy do czynienia z tym drugim limitem, pięćdziesiąt sześć tysięcy, bo jak rozumiem, nie ma tutaj statusu małżeństwa. W konsekwencji każda z osób nie może przekroczyć pięćdziesiąt sześć tysięcy.
I tak dla jasności jeszcze Piotr, sorry, że ci tutaj przerwę, ale może dla e, wszystkich, żebyśmy mieli tu lepsze zrozumienie.
I
E, ten limit, o którym mówimy, te pięćdziesiąt sześć tysięcy dla jednej osoby albo sto dwanaście tysięcy dla małżeństwa, to jest limit dochodu rocznego, po przekroczeniu którego nie będę mógł w ogóle skorzystać z ulgi na dziecko.
dokładnie. Jeżeli mam jedno dziecko, tak? Bo jeżeli mam dwójkę, nawet jeżeli urodziło mi się drugie dziecko trzydziestego pierwszego grudnia, to ja już miałem w tym roku podatkowym dwoje dzieci, w konsekwencji mogę skorzystać, tak? Ja czy nie patrzę w ogóle na wartość, wartość osiągniętego dochodu.
A, czyli ten limit dotyczy tylko jednego dziecka.
Tak. Jeżeli mam dwójkę lub więcej, to mogę korzystać.
Okej.
Czyli limit dotyczy tylko jednego dziecka w roku, ale przez cały rok.
Jasne.
Tak jak trzydziestego pierwszego, to co powiedziałem, grudnia urodziło nam się to drugie dziecko, no to już na limit nie patrzymy, możemy zarabiać i miliony i możemy skorzystać z ulgi.
Jasne.
Ale wracając tu do pytania, bo jedna z tych osób, jak podałeś na tym przykładzie, przekroczyła pięćdziesiąt sześć tysięcy i nie ma związku małżeńskiego, tak? Wróćmy do tego przykładu.
Nie ma związku, związek jest nieformalny, jedna osoba pięćdziesiąt sześć, a druga dziesięć.
No to jeżeli jedna osoba przekroczyła, to ta osoba nie skorzysta z ulgi, a druga osoba skorzysta i ta druga osoba no najlepiej, żeby skorzystała z całej ulgi, jeżeli może, no bo co do zasady osoby mogą podzielić się jak chcą tą ulgą, nie ma, nie ma, nie ma przeciwwskazań, nie musi być po połowie.
Tylko że tam, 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 tam dochód jest dziesięć tysięcy, więc tam nawet nie będzie podatku do zapłaty.
Tak, no ale być może były składki zusowskie, tak? No to ze składek ZUS będzie można odliczyć, ale tutaj nie łączymy, jeżeli nie ma związku małżeńskiego, to nie łączymy i nie, w-, nie liczymy limitu sto dwanaście tysięcy, a każdy z nich nie może przekroczyć pięćdziesiąt sześć tysięcy i ta osoba, która nie przekroczyła pięćdziesiąt sześć, to ona tylko skorzysta, a druga osoba niestety nie.
Aha, okej. Ale to z tymi składkami to mi powiedz, bo to jest ciekawe, tego nie wiedziałem. Czyli jeśli nie wyjdzie mi w ogóle podatek do zapłaty, bo nie przekroczę kwoty wolnej, to mogę skorzystać z ulgi odliczając od podatek, od, znaczy właściwie od składek społecznych?
Tak, tak. W, w, w ogóle za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, nie wiem jaka skala jest, ale bardzo dużo podatników osiągało przychody, czy też było zatrudnione na umowę o pracę z minimalnym wynagrodzeniem.
Okej.
W konsekwencji przez cały rok w gruncie rzeczy nie zapłacili podatku, no bo mieliśmy kwotę wolną trzydzieści tysięcy dochodu, tak, a minimalne wynagrodzenie to jest trzydzieści po odjęciu składek, czy też kosztów uzyskania, tak, to już mamy poniżej trzydziestu tysięcy przez, przez, przez cały rok, więc podatek nie wystąpił u takich osób, no to tutaj ci podatnicy mogą skorzystać właśnie z odliczenia z, z, ze składek zusowskich, tak? No bo w zeszłym roku jednak ta kwota była dość wysoka.
Super, dobra. I jeszcze jedno pytanie przed przejściem do ulgi dla rodzin cztery plus. Witam, czy stypendium stażowe, wynagrodzenie ze stażu, za staż z Urzędu Pracy wlicza się do dochodu dziecka osiemnaście, ponad pełnoletniego?
Ale to dziecko dostało to dofinansowanie?
Tak.
Chyba tak, tak, jak rozumiem.
Mhm, mhm, tak.
W mojej, w mojej ocenie to nie podlega opodatkowaniu i nie będzie to dofinansowanie, czyli te z Urzędu Pracy, tam jest chyba sześciokrotność, już nie pamiętam, minimalnego wynagrodzenia maksymalnie można dostać, czyli pewnie ten na, na start działalności gospodarczej. Jeżeli dziecko by otrzymało, bo ustawa mówi o tym, że nie wchodzą nam dochody, tak jak z umowy o pracę.
Nie, to, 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 to na start działalności gospodarczej to jest chyba co innego. To jest wynagrodzenie za staż z Urzędu Pracy, to jest, to jest, to są chyba jakieś mniejsze kwoty, ale jednak są.
Aha, jak ze, ze stażu to tak, to będziemy mieli zaliczane też do, tak.
To byś zaliczył. Okej, a tego po prostu takiego dofinansowania dla, na, na start działalności gospodarczej byś nie zaliczył.
Nie, tu, tutaj, bo te przychody będą zwolnione, musia, jakby można było poszerzyć tylko te pytanie, z czego dokładnie to jest, to też odpowiemy, jak nie tutaj, to potem w komentarzu zostawimy, żeby nie wprowadzać może w błąd, no bo ustawa mówi, które przychody są opodatkowane i na przykład jak ktoś jest zatrudniony do dwudziestego szóstego roku życia, to przecież nie płaci podatku, tak, ten przychód jest zwolniony, ale te przychody też jest zaliczane.
To Pani Olu. Mhm. Mhm.
Nawet już osoby, które by zmieniły rezydencję podatkową, bo mogłaby rodzina wrócić na przykład do Polski i dziecko skorzystałoby z ulgi na powrót, jakby pracowało w Polsce, no to te przychody też są wliczane do, do limitu szesnastu tysięcy, tak, sześćdziesiąt jeden do dwadzieścia osiem.
To Pani Olu poprosimy o doprecyzowanie. Ja wezmę łyk kawki.
Tak, albo w komentarzu potem pod, pod filmem, to my też w komentarzu damy, damy odpowiedź, żeby też każdy, każdy, każdy.
Jasne. Dobra, z łykiem kawki możemy iść dalej. Ulga dla rodzin cztery plus. Jeśli ktoś z Was może nie ma czwórki dzieci, ale może zna kogoś, kto ma czwórkę dzieci, to można byłoby mu to przekazać. Czwórkę albo więcej tak naprawdę. I teraz tak, właśnie ulga na dziecko, to co mówiliśmy, że odliczamy od podatku albo od składek ZUS, to to odliczamy od podatku, to jest, to jest ta lepsza. Tu jest to niby, niby trochę, <laughs> niby trochę gorsza forma, ale znowuż kwota jest dużo wyższa, bo teraz tak, ulga dla rodzin cztery plus to jest ten tak zwany P I T zero i P I T zero obejmuje nie tylko osoby czy rodziny, które mają czwórkę albo więcej dzieci, ale też młodych, tam do dwudziestego szóstego roku życia i seniorów. I po prostu w jednej puli ta ulga działa jako P I T zero, w ramach której mieści się też ulga dla rodzin cztery plus i ona wynosi, Piotr, osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych. O tyle możemy pomniejszyć nasz przychód, zanim zaczniemy wyliczać sobie nasz dochód do opodatkowania. I to, co było takie zadziwiające dla mnie w tamtym roku, jak mi o tym opowiadałeś, było to, że to właśnie um, można z tego skorzystać zarówno na zasadach ogólnych, jak i na podatku liniowym, jak i na ryczałcie. No i tylko nie na karcie podatkowej, bo tam się inaczej chyba po prostu płaci podatek ryczałt, bardziej tak ryczałtowo, niezależnie od naszego przychodu. Więc um, ciekawe, nie?
Bardzo ciekawe, no bo jeżeli mamy czwórkę dzieci, to w konsekwencji mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem tysięcy wo-, wo-, wolne. I tutaj jeszcze jedna ważna rzecz, bo o ile ulgą na dziecko można się podzielić, czyli małżonkowie, jeden małżonek może na przykład odliczyć u siebie w zeznaniu, a drugi jak na przykład nie ma dochodu, to nie odliczy i wiadomo, że od tego drugiego lub też w proporcji tylko będzie odliczone, ale w mniejszej niż pięćdziesiąt procent, czyli nie będzie na przykład pół na pół, to przy uldze cztery plus można tylko i wyłącznie skorzystać, czyli podatnik może tylko i wyłącznie skorzystać, jest przypisana do podatnika, czyli jeżeli mamy małżeństwo, jeden z małżonków zarabia dwieście tysięcy złotych, a drugi małżonek no nie pracował, tak, w, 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 w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to skorzystamy tylko z osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset dwudziestu ośmiu złotych zwolnienia od przychodu, od, od, od opodatkowania z uwagi na fakt, że to jest przypisane tylko i wyłącznie do podatnika, tak, na, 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 na tego podatnika. I to, co jest istotne, co, o czym właśnie też powiedziałeś, to, że mało jest takich ulg, że można skorzystać z każdej formy opodatkowania, bo chociażby ulga ta do dwudziestego szóstego roku życia, tak, gdzie możemy skorzystać tylko przy umowie o pracę i umowę zlecenia, a tutaj możemy również skorzystać oprócz tych podstawowych, czyli zatrudnienia czy umowy zlecenia, to możemy również skorzystać właśnie prowadząc działalność gospodarczą i nie tylko opodatkowaną na skali podatkowej, ale również na podatku liniowym i ryczałcie. Czyli powiem tylko jeszcze, że rok podatkowy przy czwórkę, czwórce dzieci rozpoczynamy ze stratą osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem.
Mhm, tak.
Czyli dopóki nie osiągniemy tutaj tego przychodu, to tak naprawdę mamy stratę w działalności gospodarczej.
Tak, pamiętam, że tak mi to opowiadałeś, że najłatwiej byłoby, zresztą tak jak robiliśmy kalkulator, to tak to też Matematycznie ogrywaliśmy, że robiliśmy to, jakby to była taka strata, którą sobie przenosisz na ten rok, że zaczynasz rok podatkowy z, tak, z taką ujmą minus osiemdziesiąt pięć tysięcy i dopiero potem sobie liczysz wszystkie te kwoty wolne, które ci jeszcze przysługują i tak dalej. Natomiast jeśli mamy małżeństwo, które ma czwórkę dzieci, to każde z nich może skorzystać z tej ulgi, więc to jest osiemdziesiąt pięć razy dwa, tam jeśli się wspólnie rozliczają, na przykład na zasadach ogólnych. Do tego jeszcze dochodzi ta kwota wolna i to, jeśli dobrze liczę, to jest sto siedemdziesiąt tysięcy około samej tej ulgi ten.
Tak, to dwieście trzydzieści jeden w gruncie rzeczy, nie?
dwieście trzydzieści jeden tysięcy, tak.
Zwolnione z opodatkowania. Tylko to też tak jest, że masz osiemdziesiąt pięć tysięcy zwolnione, tu masz przychód, a potem te trzydzieści tysięcy to jest dochód, czyli tam jeszcze możesz odjąć sobie różne rzeczy i dopiero wtedy ten dochód nie jest opodatkowany.
Mhm. Tak.
Także to ta wartość jest znaczna w małżeństwie, no, no ponad dwieście tysięcy w ogóle zwolnione z opodatkowania przy czwórce dzieci.
Tak, to też, to też, bo to mówiliśmy, że są ulgi odliczane od podatku, są ulgi odliczane od dochodu, a ta ulga, o której mówimy, to ona tak naprawdę pomniejsza przychód, a nie dochód, bo kwota wolna od podatku obejmuje dochód, to co mówi Piotr, a ta ulga dla rodzin cztery plus obniża nasz przychód, czyli jeszcze przed uwzględnieniem kosztów, składek i tak dalej, więc to też warto pamiętać. To może jeszcze tutaj pytanko sobie, Piotr, przysposobimy, jeśli pozwolisz. Proszę Cię bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy rodzic samotnie wychowujący dziecko, osobę powyżej trzydziestu lat, niepełnosprawne, może odliczyć ulgę na dziecko, które osiągnęło dochód powyżej szesnaście tysięcy sześćdziesiąt jeden złotych dwadzieścia osiem groszy?
No nie, bo tutaj mamy wykluczenie, chociażby ten dochód, tak? Jest przekroczenie szesnaście tysięcy.
I jeszcze jest powyżej trzydziestu lat, ale czy tutaj nie będzie bardziej ulga rehabilitacyjna?
Tak, tak. Znaczy, bo to w zależności, w zależności czy świadczenia są na tą osobę, tak? Ale co do zasady tutaj nie skorzystamy.
Piotr, czy tu nie będzie miała jak, znaczenia ulga rehabilitacyjna? Jakaś?
E, ta, ale mamy też dochód osiągany przez tę osobę.
Aha.
Powyżej szesnastu tysięcy.
A, czyli to, to, czyli to, to zamyka drogi do... do...
Tak, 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 tak.
Okej. Okej, okej, dobra. No to drodzy Państwo, dziękujemy bardzo za e, udział w naszym porannym spotkaniu. Tych spotkań możemy się spodziewać więcej. Jeśli ktoś chciałby się pospodziewać wspólnie e, i to jeszcze zanim e, one się zaczną, to polecamy zasubskrybować nasz kanał na YouTubie infaktowy i optymalnie byłoby w ogóle, dla nas byłoby bardzo miło po takiej subskrypcji jeszcze kliknąć tam dzwoneczek, bo wtedy te live'y powinny się w ogóle pojawić jako przypomnienie z aplikacji, jeśli ktoś chciałby do nich dołączyć. Także tak, następny live, Piotr, myślę, że w następnym tygodniu prawdopodobnie byśmy zrobili.
Tak, tak, tak.
Czy chciałbyś zdradzić jakiś temat potencjalny? Albo jeśli ktoś chciałby napisać swój temat, propozycję tematu, to również zapraszamy.
Tak, no zachęcamy, może zostawmy ten temat, jaki, o jakim porozmawiamy, ale też zachęcamy i zachęcamy pod tym filmikiem, gdyby były pytania właśnie w zakresie rozliczenia ulgi na dziecko, czy też cztery plus, na pewno odpowiemy.
Tak, my też tak planujemy sobie trochę utorować drogę do webinaru ogólnie o rozliczeniu P I T za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, omawiając poszczególne ulgi po drodze, zanim do tego webinaru dojdziemy, a sam webinar o rozliczeniu P I T będzie trzynastego kwietnia najpewniej. Także jak to mówią nasi amerykańscy koledzy,
O, już zdradziłeś. To już jak powiedziałeś, to już musimy zrobić tego trzynastego kwietnia.
ale myślałem, że ustalone, jak to mówią, save the date, save the date.
Znaczy, no już teraz tak, głośno wypowiedziane, to już trzynastego kwietnia tak.
Zapraszamy. Słowo, słowo się rzekło, wypowiedziane, teraz musi się zmaterializować. Życzę miłego dnia i ja mam jeszcze pół filiżanki, czy tam kubka kawy, które sobie teraz planuję spożyć i, i tego samego wam życzę. Pozdrawiamy.
Dzięki, hej.